Witamy naszych widzów i zapraszamy na serwis informacyjny. Zaczynamy od sprawozdania z sesji absolutoryjnej. Zaprosimy na festiwal win musujących, a także nad jezioro Glibiel, gdzie rozpoczyna się sezon kąpielowy. W piątek imieniny obchodzą Ireneusz i Leon, w sobotę Piotr i Paweł, a w niedzielę Emilia i Lucyna. W sobotę słońce wzejdzie w Krośnie Odrzańskim o godzinie czwartej czterdzieści trzy, a zajdzie o dwudziestej pierwszej dwadzieścia cztery.
W wyniku głosowania piętnaście głosów za, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Serdecznie gratuluję pani skarbnik jednogłośnego decyzji o udzieleniu absolutorium z tytułu wykonania budżetu gminy Krosno Odrzańskie. Proszę Państwa.
Sesja, podczas której radni udzielają absolutorium z wykonania budżetu, jest jedną z ważniejszych w roku. To ocena podsumowująca poprzednie dwanaście miesięcy, sposób wydawania i pozyskiwania pieniędzy w gminie.
Wotum zaufania i absolutorium, pomimo tego, że nie pracowałem tutaj w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, udzielane jest obecnie, ym, można powiedzieć, pracującemu burmistrzowi. Natomiast to absolutorium i to wotum zaufania, y, należy się panu Markowi Cebuli, mojemu poprzednikowi.
Stąd też wyjątkowo część raportu o stanie gminy, w części inwestycyjnej, przedstawił Marek Cebula, poprzedni burmistrz Krosna Odrzańskiego, obecnie wojewoda lubuski.
Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, dynamiczny rok wielu inwestycji, ale też rzeczy, które zmieniały naszą rzeczywistość, bo tak naprawdę każdego dnia zaangażowanie mojego zespołu tutaj w Urzędzie Miasta w Krośnie Odrzańskim to wiara w to, że następnego dnia będziemy o krok do przodu, będzie lepiej. Czasami trzeba było zrobić krok do tyłu, by zrobić dwa kroki do przodu. Nie jesteśmy doskonali, nikt nie jest doskonały i mam tego pełną świadomość.
A nie był to łatwy rok, zmieniające się przepisy, mniejsze udziały w podatku P I T, rosnące drastycznie koszty funkcjonowania szkół przy niewystarczającej subwencji, większe koszty inwestycji i większe wydatki bieżące. To wszystko powodowało, że większość z samorządów, nie tylko krośnieński, miało problemy z finansami. Jednak w Krośnie Odrzańskim udawało się realizować inwestycje na poziomie nie mniejszym niż w najlepszych latach samorządu.
W zeszłym roku wydaliśmy na wydatki majątkowe prawie dwadzieścia jeden milionów. Jak te wydatki kształtują się w latach? Tu mamy zestaw słupkowy w latach dwa tysiące dziewiętnasty dwa dwadzieścia trzy. Ostatnią zbliżoną wartość mieliśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku, wówczas to było ponad osiemnaście i pół miliona. W dwa tysiące dwudziestym trzecim to na, naprawdę była wysoka wartość.
Przedstawienie kwestii finansowych poprzedziło wspomniane przedstawienie raportu o stanie gminy. Raport jest dostępny w Biuletynie Informacji Publicznej. Link znajduje się między innymi na stronie krosnoodrzańskie kropka p l.
O pewnych zagadnieniach należy przy omawianiu raportu powiedzieć. Przypomnę tylko, że zgodnie z ustawą o samorządzie e, najważniejsze części, które musi zawierać raport, to informacja z realizacji strategii, programów, polityk. I o
Ostatecznie radni udzielili wotum zaufania oraz absolutorium z wykonania budżetu jednogłośnie.
Cieszę się bardzo, że to sprawozdanie i cały rok dwa tysiące dwudziesty trzeci minął, pomimo złych sygnałów na początku, minął nam bardzo dobrze. Mówię to jako jeszcze w dwa tysiące dwudziestym trzecim mieszkaniec gminy Krosno Odrzańskie, nie pracujący tutaj, natomiast cieszę się, że ten budżet tak się skończył z taką nadwyżką.
Ta sesja była też sesją, podczas której pożegnano skarbnik Ilonę Ogibę, która po trzynastu latach współpracy kończy misję związaną z pełnieniem funkcji skarbnika gminy. Dwa lata temu rozpoczął się projekt, który trwa do dziś. Festiwal Polskich Win Musujących w Krośnie Odrzańskim po raz pierwszy odbył się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Jedni porównują to wydarzenie do winobrania, inni twierdzą, że z winobraniem wspólne jest tylko wino, ponieważ w ramach Festiwalu Polskich Win Musujących pojawiają się wyłącznie producenci win musujących metodą tradycyjną.
Zapraszam wszystkich na Festiwal Polskich Win Musujących. Jest to już trzecia edycja, szóstego siódmego lipca. Będzie piętnastu winiarzy z całej Polski produkujących wina musujące metodą tradycyjną.
Wśród piętnastu winnic, które w tym roku pojawią się na ulicy Czarnieckiego w Krośnie Odrzańskim, będą zarówno festiwalowi debiutanci, jak i stali bywalcy, w tym oczywiście przedstawiciele Klubu Pięciu, skupiającego winiarzy z Krosna i okolic. Wino to nie jedyna atrakcja tegorocznego festiwalu.
Na festiwalu każdy znajdzie coś dla siebie. Będą występy muzyczne, malowanie i rzeźbienie na żywo, Będzie można zdegustować nie tylko wino, ale też różne potrawy.
Uczestnikom festiwalu muzycznie chwilę umili między innymi Edyta Zazula. Swoich sił będzie można spróbować w tak zwanej sparkling jodze, czyli jodze z kieliszkiem wina, albo po prostu usiąść na kocyku lub leżaku z musującym winem w dłoni. Trzecia edycja Festiwalu Polskich Win Musujących w Krośnie Odrzańskim odbędzie się szóstego i siódmego lipca na ulicy Czarnieckiego i w Parku Tysiąclecia. Jedno z najczystszych jezior na terenie nie tylko powiatu, ale także całego województwa. Jezioro Glibiel od wielu lat przyciąga mieszkańców zachodniej części Polski. Już od soboty oficjalnie rusza sezon kąpielowy, który w tym roku potrwa do dwudziestego piątego sierpnia.
Sezon kąpieliskowy w Łochowicach rozpocznie się tydzień po, po zakończeniu roku szkolnego. Serdecznie już teraz zapraszamy.
Od kilku sezonów problemem kąpieliska nad jeziorem Glibiel byli ratownicy, a właściwie ich brak. To niestety szersze zjawisko, które zauważalne jest na wielu podobnych kąpieliskach na terenie zachodniej Polski. Tym razem udało się. Ośrodek Sportu i Rekreacji był w stanie pozyskać ratowników, którzy zadbają o bezpieczeństwo osób przebywających nad jeziorem.
W tym roku udało nam się, przynajmniej w tym momencie mamy obsadę ratowniczą, dwóch ratowników W O P R. Warto też przyjechać dlatego, że pomost jest całkowicie nowy, jak Państwo wiedzą zapewne lub nie. Na przełomie lat udało się, tych osta-, tego ostatniego roku udało się wykonać kapitalny remont pomostu, drzew, deski modrzewiowe, ryflowane. No wygląda to dosyć ładnie, jest trwałe. Mamy nadzieję, że się będzie sprawdzać.
Szczegółowy cennik dostępny jest przed wejściem nad jezioro, a także na stronie Ośrodka Sportu i Rekreacji w Krośnie Odrzańskim. Bomba w okolicach kościoła? Na szczęście były to tylko ćwiczenia, które pokazały, jak skutecznie mogą działać służby w przypadku zagrożenia. W okolicach kościoła pod wezwaniem Chrystusa Króla w Łochowicach przeprowadzono ćwiczenia obronne pod hasłem Zabytek dwa tysiące dwadzieścia cztery, które miały na celu praktyczne sprawdzenie procedur ochrony zabytków w czasie zagrożenia.
Powinniśmy być wszyscy uczuleni na mm, osoby, które w sposób podejrzany się zachowują, czy pozostawiają ładunki, paczki, te, teczki w różnych miejscach, do tego nie powiem nieprzewidzianych, w szczególności w obrębie obiektów użyteczności publicznej, ale również innych obiektów, gdzie gromadzą się duże, duże grupy ludzkie.
Zabezpieczenie i ewakuacja z kościoła ruchomych zabytków, czyli drogocennych figurek, zabezpieczenie historycznych drzwi kościoła czy specjalne oznaczenie zabytku znakiem rozpoznawczym konwencji haskiej.
To tylko część przeprowadzonych ćwiczeń, w których udział wzięli pracownicy Urzędu Miasta, przedstawiciele Lubuskiego Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków, Policja, Straż Pożarna czy sto pięćdziesiąty drugi Batalion Lekkiej Piechoty z Krosna Odrzańskiego.
Pokazaliśmy Państwu najważniejsze epizody, naszym zdaniem, które są związane z zabezpieczeniem obiektów zabytkowych. Te, które właśnie mówię, dotyczące podwyższenia tej gotowości do ochrony zabytków, dotyczące zarówno zawieszenia znaków konwencji haskiej, czy wcześniej ewakuacji zabytków ruchomych, które powinny, czy które są do, do, do ewakuacji z danego obiektu zabytkowego.
Przygotowane przez gminę Krosno Odrzańskie ćwiczenia były pierwszymi na terenie województwa lubuskiego działaniami skupiającymi się na ochronie, ewakuacji i zabezpieczeniu zabytku na wypadek konfliktu zbrojnego.
Mamy nadzieję, że tego typu ćwiczenia dzisiaj pobudzą kolejne samorządy do podjęcia tego typu działań. I jeszcze na propos takiej ciekawostki przejdziemy, pewnie troszeczkę zanudzę a propos właśnie samych planów tego, kto powinien mieć, w jaki sposób powinien je realizować. Jako ciekawostkę powiem, że cały zespół odpowiedzialny tutaj za dzisiejsze ćwiczenia po raz pierwszy spotkał się na obiekcie w dniu czternastego maja, w dniu siedemdziesiątej rocznicy uchwalenia Konwencji Ochrony Dóbr Kulturalnych na wypadek konfliktu zbrojnego, zwanej Konwencją Haską, w której to między innymi ta konwencja haska określiła znak błękitnej tarczy, tak zwanej Konwencji Haskiej, którą dzisiaj zawieszaliśmy na po północnej połaci dachu kościoła.
W przyszłości planowane są kolejne tego typu ćwiczenia. To kolejny ekoprojekt realizowany przez Krośnieńskie Przedsiębiorstwo Wodociągowo-Komunalne, po raz kolejny skierowany do młodzieży szkolnej z terenu gminy Krosno Odrzańskie. K P W K od kilku już lat kładzie szczególny nacisk na edukację ekologiczną. Co roku O Z E na PSZOK-u to kolejny przykład ekoedukacji. Jeszcze przed rozpoczęciem wakacji uczniowie czwartych klas szkół podstawowych odwiedzili punkt selektywnego zbierania odpadów komunalnych oraz oczyszczalnię ścieków, by spędzić czas na prelekcjach.
Oczyszczalnia przyjmuje ścieki z Krosna i z okolic, przede wszystkim z gminy Krosno Odrzańskie. Oczyszczalnia, słucham? E, oczyszczalnia ma część mechaniczną i część biologiczną. Część mechaniczna polega na, e, na tym, że jest to oddzielenie mechaniczne części twardych, stałych od ścieków, takich jak na przykład, pamiętajcie, nie wolno do kanalizacji wrzucać takich rzeczy jak e, chusteczki, które są takie dla niemowlaków, nie wolno wrzucać żadnych pampersów, nie wolno wrzucać koszulek, e, ręczników.
Celem zajęć było także przybliżenie młodym słuchaczom tematyki odnawialnych źródeł energii oraz metod ich pozyskiwania.
Młyn. Tak. Młyn i wiatraki, y, młyn wietrzny czy wiatraki, jak, jakkolwiek to nazwać, one tak miały te, podobną zasadę działania, to znaczy my obecnie wykorzystujemy siłę wiatru do przekształcania, y, y, siłę wiatru do przekształcania ją w energię, a tam siłę wiatru poprzez system specjalnych korb y, i przekładni y, przekształcano na siłę mechaniczną.
W ramach zajęć uczestnicy poznają, czym jest instalacja fotowoltaiczna, jak wykorzystywać energię wiatrową i wodną, czy też który europejski kraj najlepiej potrafi wykorzystać znajdujące się na jego terenie odnawialne źródła energii. To dopiero początek, ponieważ projekt będzie kontynuowany także w przyszłym roku szkolnym. Wracamy jeszcze na moment do rybobrania. Drugiego dnia imprezy odbył się specjalny konkurs dla przedszkolaków i uczniów szkół z terenu gminy Krosno Odrzańskie. Krośnieński Festiwal Piosenki był okazją do zaprezentowania się lokalnych talentów na dużej scenie. Współorganizowany przez Szkołę Podstawową numer dwa konkurs był pierwszym tego typu wydarzeniem. Jest duża szansa, że festiwal będzie odbywał się cyklicznie.
Czemu ty się zła godzino z niepotrzebnym mieszasz lękiem? Jesteś, a więc musisz minąć, miniesz, a więc to jest piękne.
Zmagania podzielone były na dwie kategorie: zespoły oraz występy indywidualne. Razem na scenie zaprezentowało się kilkunastu różnych wykonawców.
Tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Na, na, na. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Pewien znany ktoś, kto miał dom i sad, zgubił nagle sens i w złe kręgi wpadł.
Po serwisie zapraszamy na relacje z Krośnieńskiego Festiwalu Piosenki. Spod pędzla amatorów. Taki tytuł nosi nowa wystawa plastyczna w Zamku Piastowskim w Krośnie Odrzańskim. Dzieła, które pojawiły się w Krośnieńskim Zamku, to obrazy grupy Gam Art, działającej w ramach Lubuskiego Stowarzyszenia Malarzy, Rzeźbiarzy i Fotografików. Co ciekawe, w skład grupy wchodzą twórcy amatorzy, którzy z pasją przelewają na płótna swoje uczucia, myśli i pomysły.
Członkowie mają wiele pomysłów na wyrażenie siebie poprzez malarstwo. Tu takim bankiem pomysłów jest Danusia Świdzińska i Irena Nowakowska. To są dwie panie, które zasypują nas pomysłami i co mamy robić i jak mamy robić.
Jak wygląda praca grupy? Każdy członek jest inny, ale jednocześnie wszyscy uczą się od siebie nawzajem. Najważniejsze jest pozytywne podejście, bo każdy przecież maluje najlepiej jak potrafi. W grupie jest wiele talentów, nie tylko malarskich. W ramach wystawy można zobaczyć także rzeźby. Wystawa grupy Gam Art z Lubska będzie dostępna w zamku przez najbliższy miesiąc. Pamiętacie niebieskie igrzyska, które pod koniec kwietnia odbyły się w szkole podstawowej numer dwa w Krośnie Odrzańskim? To wydarzenie, które odbiło się szerokim echem nie tylko w Krośnie Odrzańskim. Starania krośnieńskiej placówki zostały docenione także przez patrona wydarzenia, to jest przez Instytut Wspomagania Rozwoju Dziecka. Przypomnijmy, że celem niebieskich igrzysk jest nie tylko sportowa rywalizacja, a przede wszystkim szerzenie wiedzy na temat autyzmu. Niebieskie igrzyska pokazują, jak wspaniale dzieci z autyzmem mogą uczestniczyć w zajęciach sportowych i wspólnotowych.
Zorganizowaliśmy e, dla nas wszystkich niebieskie igrzyska. Dlaczego niebieskie? Dlatego, żeby dać wsparcie osób, e, osobom ze spektrum autyzmu, ale nie tylko. Abyśmy pamiętali, że pomimo, że jesteśmy z ka- każdy z innej szkoły, jest sześć szkół dzisiaj, e, żebyśmy pomagali sobie, żebyśmy zobaczyli, że każdy z nas jest inny, różny.
Instytut Wspomagania Rozwoju Dziecka podsumował rekordowe niebieskie igrzyska. Rekordowe, ponieważ w tym roku udział wzięło w nich tysiąc osiemset pięćdziesiąt siedem placówek z Polski oraz pierwszy raz w historii osiem placówek polonijnych. Razem w wydarzeniu brało udział ponad trzysta piętnaście tysięcy dzieci. To jednak nie wszystko. Szkoła podstawowa numer dwa imienia Jana Kilińskiego w Krośnie Odrzańskim okazała się najlepsza w całej Polsce w kategorii zaangażowanie, co niewątpliwie jest dużym sukcesem placówki. Już nie możemy doczekać się kolejnej edycji wydarzenia. Niedawno na placu Unii Europejskiej odbył się krośnieński etap kolarskiego cyklu Grand Prix Kaczmarek Electric M T B. To jedna z najciekawszych sportowych propozycji, w której można wziąć udział w Krośnie Odrzańskim. Kolejnym ciekawym wydarzeniem, o którym już wkrótce będziemy wiedzieli więcej, jest Krośnieńska Dziesiątka, czyli bieg na dystansie dziesięciu kilometrów.
Serdecznie zapraszamy także w ostatnią niedzielę sierpnia, wakacji, czyli dwudziestego piątego sierpnia na plac Unii Europejskiej do wzięcia udziału w klasyku krośnieńskim biegu dziesiątka, Krośnieńska Dziesiątka.
Pierwsza edycja tego biegu odbyła się w dwa tysiące czternastym roku. Tylko raz, w dwa tysiące dwudziestym impreza nie odbyła się z powodu pandemii koronawirusa i ciągłych zmian obostrzeń i zakazów, które w tamtym okresie panowały. Będzie to więc dziesiąta edycja biegu. Nie zabraknie oczywiście także wyścigów towarzyszących dla dzieci.
Również w biegach dla dzieci dziesiątka na piątka, dziesiątka na piątkę. To wszystko dwudziestego piątego sierpnia. Liczymy na dobrą frekwencję.
Krośnieńska dziesiątka tradycyjnie w ostatnią niedzielę sierpnia. O zapisach, a także o szczegółach będziemy informować już wkrótce. Poznaliśmy zwycięzcę Pucharu Polski na szczeblu podokręgu Krosno-Odrzańskie. W finale spotkały się dwie drużyny, które w tym sezonie rywalizowały w rozgrywkach A-klasy. Relaks Grabice, który zakończył rozgrywki na pierwszym miejscu, oraz Bóbr Bobrowice, który to zespół skończył sezon na siódmej pozycji. Tak padła pierwsza z pięciu bramek tego spotkania. Tego dnia lepszym zespołem okazał się mistrz A-klasy, czyli Relaks Grabice. W podstawowym czasie gry wygrali oni trzy do dwóch. Zespół z Grabic prowadził już trzy do zera, ale rywale z Bobrowic rozpoczęli swoją pogoń za wynikiem. Niestety dla nich zabrakło im czasu, byli w stanie zdobyć tylko dwie bramki i to ostatecznie Relaks Grabice został mistrzem podokręgu Krosno-Odrzańskie. Tym samym Relaks Grabice zdobył w tym sezonie podwójną koronę, Mistrzostwo A-klasy plus Puchar Polski. To będzie burzowy weekend. Sobota jeszcze ładna, gorąca, bo będzie nawet trzydzieści jeden stopni, jednak pod wieczór pojawią się przelotne opady deszczu i burze. Niedziela cała burzowa. Będzie parno, temperatura na poziomie dwudziestu ośmiu stopni. W nocy także bardzo ciepło, bo aż dziewiętnaście kresek powyżej zera.